Gdy trzej króle tu przybyli, czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli?
Owszem, byli. Powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem. I za gwiazdy szli ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni. To wariaci, jacyś śmieszni.
Nie rozumiesz, co się stało? Trzech im naraz zwariowało?
Więc naprawdę jest król nowy? Zamach stanu już gotowy? Nie ma więc co dłużej zwlekać. Brać pieniądze i uciekać. Obym zdążył, Boże drogi, szybko złoto, no i w nogi.
Siadaj, spokój, po co trwoga? Po co zaraz wzywać Boga? Słuchaj dobrze, ten król przecie to dopiero małe dziecię. Nim dorośnie, by ci wadzić, może teraz je tu zgładzisz.
Więc mam dziecko małe zabić, krwią niewinną ręce skrwawić. Wzdrygam się, gdy on tak gada, o szatańska jest to rada. Lecz gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Niechże zginie król ten nowy. Już na zbrodnię jam gotowy.
Stój, poczekaj, mój bracie. Co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy. Im się rozkaz ten powierzy.
Do mnie, do mnie, mój hetman.
Jaki rozkaz, panie?
Bierz żołnierzy, niech się stanie. Do Betlejem rusz, hetmanie. I tam wszystko, bez różnicy, zabij dzieci w okolicy.
Co mam zrobić? Jaśnie panie! Żart to jakiś, czy...
Hetmanie! Jasno chyba rozkaz dany. Ma być zaraz wykonany.
Tak jest, panie.
Więc korona ocalona. Pójdź z wiatru w me ramiona. Idźże teraz, odpoczywaj. Bardzo się udłużył. I ja także lecę sobie. Zrobię kocioł dobry tobie.
O mój Boże, com słyszała, aż się jeszcze trzęsę cała. Ach, ten Herod, czort wcielony, wiem już, czemu nie ma żony. Ale nie ma co się chować, trzeba szybko biec, ratować. Ostrzec Maryję i Józefa, niech z dzieciątkiem stąd ucieka.
Już z rozkazu jaśnie pana, zgraja zbójców rozesłana. Już płacz, lament słychać wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
Józefie, Maryjo, posłuchajcie, dziecię bierzcie, uciekajcie. Herod chce je dzisiaj zabić, kazał zbójców swych wyprawić.
Jakich zbójców? Dziecko! Hola! Czy nie jesteś czasem chora?
Tuż to jawna, o co chodzi? Czy coś dziecku tutaj grozi?
Jagno, czemuś taka blada? Co się stało? Opowiadaj.
Nie ma czasu na powieści, mam straszne dla was wieści. Herod zwąchał się z szatanem, chce być teraz świata panem. I to razem uradzili, by Jezusa dziś zabili. W całej dzisiaj tej krainie morze krwi niewinnej spłynie. Tu sam hetman zaraz będzie. Uciekajcie, byle prędzej.
Nie możemy dziś uciekać. Dziecię słabe, Trzeba czekać. Patrzcie, jedzie hetman w dali. Już nas tylko Bóg ocali.
Bóg ocali nas na pewno, ale teraz chodźcie ze mną. W środku trzeba dziecię schować. Chłopcy, tutaj drzwi pilnować. No, rozprawa już jest bliska. Wszyscy więc na stanowiska. W zakład swoje skrzydła kładę. Damy hetmanowi radę.
Hej, pasterze, zejdź mi z drogi.
O pan hetman! Boże drogi!
Co też pana tu sprowadza?
Rozkaz mi wydała władza, więc zejdź z drogi. Nie słyszycie? Jak nie, zapłacicie życiem. Zabić nawet jam gotowy.
Ale hetman dziś nerwowy. Cóż za rozkaz, to szalony. Przygnał tu szereg w nasze strony.
Może Maćku? On zdradziecko. Przybył zamordować dziecko.
Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada! Muszę walczyć trudna rada.
No hetmanku, rączki w górę!
O do czorta? Co to znaczy?
Nic, my name is Maciek. James Maciek.
Oczom własnym ja nie wierzę. I to mają być pasterze? A na co dzień tacy święci?
Nie jesteśmy już pastuchy.
Już ochrony my agenci. Jaoka, jaoka, odbiór, słyszysz mnie? Załatwione, pole czyste, mamy tego terrorystę.
Świetnie, chłopcy, dawać tego złego sługę diabelskiego.
Patrz ty, kogo zabić chciałeś, lecz się nieźle wpakowałeś, lecz co teraz z nim zrobimy? Teraz wolno go puścimy.
Że jak? Słucham? Ja nie wierzę.
Ej, nie krzyczcie tak, pasterze, bo Jezusa obudzicie i go jeszcze przestraszycie.
Dobrze, cicho już będziemy, ale wolno go nie puścimy.
Dobrze mówią, Mario droga, wszak on chciał tu zabić Boga.
Nie, on nie chciał krzywdy dziecka. Obca jest mu myśl zdradziecka. Znam ja jego serce lepiej. I matką Boga jestem przecie.
Nie wiem, nie wiem, czy mnie uwierzycie. Jam ratował jego życie. Żeby innego nie zabił, jam się właśnie sam tu zjawił. Ja mam honor. Póki żyję, nigdy dziecka nie zabiję. Jam żołnierzem jest nie tak.
A więc jesteś nam tu bratem. Puśćcie go, mili panowie. Zacznij Jezusowi służyć. Zostań z nami jak najdłużej. Wierną służbę zbawisz siebie, zmarzysz grzechy, będziesz w niebie.
Wiesz, że dla mnie przebaczenie, z dawnych grzechów odkupienie?
Gdy żałujesz, tak się stanie. To jak? Idziesz czy zostajesz?
Więc od dziś chcę służyć niemu, Boże dziecku zrodzonemu.
A więc witaj, bracie drogi, wejdźże w nasze niskie progi. Jutro długa droga czeka, więc niech każdy z nas nie zwleka. Tylko idzie odpoczywać, bo zmęczony każdy chyba. Ale jeszcze razem na noc zaśpiewajmy na dobranoc.
Narodził się Jezus w Betlejem miasteczku. Nie świecił mu księżyc, ani ty słoneczku. Nie świecił mu księżyc, ani ty słoneczku. Ino mu świeciły wszystkie gwiazdki w niebie. Za to żeś tu przybył, wysławiamy Tobie. Za to żeś tu przybył, wysławiamy Tobie. Serdecznie Cię Jezu witają górale, ześ tak trudnych czasach przybył na pokole. Ześ tak trudnych czasach przybył na
Tak więc Jezus ocalony, a nazajutrz w obce strony do Egiptu się udali. Wszyscy zdrowi, wszyscy cali.
Egipt gościć będzie Boga, ale szybko minie trwoga i powrócą dni wesela, wróci Pan do Izraela, bo tu musi ludzi zbawić, zgładzić grzech, swój lud wybawić. I tu umrzeć mu potrzeba, by otworzyć nam kraj nieba.
Trzeba jeszcze, moi mili, byśmy jeszcze zobaczyli, co z Herodem, jak króluje. Mówią, że się coś źle czuje.
Zanim kocioł zmontowałem, cały się aż zasapałem. Ale by Heroda dręczyć, warto trochę się pomęczyć. Wziąłem sobą teraz dzieci, zawsze czas im jakoś zleci.
Dzieci, dzieci, chodźcie tutaj, cicho stójcie, pracy taty. Tato, zimno, ja się studzę, a ja strasznie się tu nudzę.
Nie kręć mi się koło nosa, macie dzieci, tu cukierka. Usiądź, patrzeć, obserwować, tato będzie tu pracować.
No, Herodzie, dość już spania. Przyszła pora umierania. Jakie winy, taka kara. Już się twa przebrała miara.
Rety, co ty? Hej, szatanie, co wyprawiasz? Co się stanie?
Cóż, Herodku, jak się rzekło, wina, zbrodnia, kara, piekło. W smole będziesz już królować, po wiek wieków się gotować.
Hej, ja żyję, to za wcześnie!
Jak my to go uśmiercimy? Patrz, jaki chłop.
Damy radę, kolego, damy radę.
Przykro mi, umarłeś w śnie, już na ciebie czeka piekło. Oj,